Dzień dobry. Idę, idę, a to jest mój kalendarz na kwiecień. Państwo sobie notują, jakie występy będą w kwietniu. Stój pan. Widać? Gdańsk 13 kwietnia, kwietnia, podkreślam, to jest kwiecień. Już są sprzedawane bilety. Proszę iść na kup bilecik i na biletyna i na co tam jeszcze Państwo chcą. I na moim Facebooku są szczegóły z datami, z adresami. Pruszków, Marki, Warszawa, Siedlce. Wszystko na moim Facebooku. I tam Państwo niech szukają biletów.
Halo, halo, ale po takim czymś to każdy potrafi chodzić.
No dobra, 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 dobra. Wyzywający operator basen. Idź pan tam, idź pan na te ostre kamienie, proszę bardzo. Proszę, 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 proszę. Boso przez świat, proszę pana, nie pęka na niczym.